Sanktuarium Monarchów jest wyniszczane. Codziennie ścina się tu 500 drzew. Co roku programy informacyjne trąbią o przybyciu motyli, rzucając światło na problem wylesiania, który zagraża rezerwatorom. Przy tej okazji Omero zawsze udzielał wywiadu. Grozili nam, ale postanowiliśmy się zjednoczyć, i wspólnie ich powstrzymać. Informował nas o wzroście liczby morderstw w całym rejonie, wspominał o porwaniach, ale był ostrożny, tego tematu nie poruszał na nagraniu. Działalność Omera i presja medialna zmusiły władze do reakcji. Wszczęto postępowanie przeciwko członkom kartelów, przeprowadzono śledztwo i skonfiskowano nielegalny towar.